Witam Państwa serdecznie, nazywam się Zahira, jestem doradcą na portalu WrozbyOnline. Proszę Państwa, oczywiście podczas naszego programu dzisiejszego możecie Państwo do mnie dzwonić. Możecie Państwo również wysyłać SMS-y, tylko moja taka ogromna prośba, jeśli wysyłacie SMS-y, za każdym razem bardzo proszę o to, żeby wpisać swoje imię, o to, żeby wpisać datę urodzenia. Oczywiście drugiej osoby, o którą się pytacie też, jeśli znacie, jeśli nie, to poproszę o same imię. No i oczywiście, jeśli nie chcecie Państwo, żebym czytała tutaj Wasze imiona, Wasze daty urodzenia, w takim razie proszę na samym początku tego SMS-a napisać, żeby był to anonim. Wówczas ja przeczytam na głos pytanie Państwa, odpowiem oczywiście na nie, natomiast nie będę czytała tutaj żadnych Waszych takich danych, tak, że tak powiem. I proszę Państwa, oczywiście każdy z Państwa po programie dostanie ode mnie odpowiedź, tylko przyjęliśmy nową, że tak powiem, zasadę, że po prostu możecie Państwo odtworzyć sobie dany program z danego dnia i odsłuchać odpowiedź na Wasze pytanie. Oczywiście dla widzów z zagranicy możecie Państwo dzwonić, mamy taką usługę callback, to też zachęcam również do dzwonienia Państwa. No i oczywiście nie przedłużając jak zwykle, ponieważ już Państwo do mnie piszecie, już tutaj wysyłacie swoje SMS-y, a zawsze zależy mi, żeby każdemu z Państwa podczas programu odpowiedzieć na Waszego SMS-a. Oczywiście nie zawsze to się udaje, niemniej jednak staram się, żeby każdy z Państwa usłyszał odpowiedź na swoje pytanie. Więc już, żeby nie przeciągając, ja przejdę do naszych SMS-ów, do odpowiadania na nasze SMS-y. Także bardzo zapraszam każdego z Państwa. Oczywiście kto ma ochotę i kto ma jakieś pytanie do mnie, to oczywiście zapraszam. <clears throat> Dobrze. Tutaj napisała pani Grażynka. Nie mam napisane, żeby to był anonim, więc pozwolę sobie przeczytać. Witam, co mi czeka do końca tego roku w miłości? Czy będą jakieś zmiany? Pozdrawiam, Grażyna. Ponieważ to był SMS przed programem i ja nie wiem, czy pani Grażynka tu sobie życzy, żeby to był anonimowy SMS, czy nie, więc nie przeczytam pani daty urodzenia, natomiast sobie oczywiście obliczę i za chwilkę odpowiem na pani pytanie.
Pani Grażynko, Pani jest piąteczką numerologiczną. Dobrze, i już zobaczymy, co tutaj Panią czeka do końca tego roku w miłości. Dobrze. Już patrzymy, co Panią czeka do końca tego roku w miłości. Cóż tu mamy do końca tego roku? Pani Grażynko, ja bym powiedziała, że tutaj do końca tego roku, jeśli chodzi o Pani tą sferę uczuciową, to nic takiego tutaj się zbytnio nie wydarzy. Będzie Pani miała wiadomości od jakiegoś mężczyzny, niemniej jednak to nie będą wiadomości, które by Panią ucieszyły, które by Panią w jakiś sposób satysfakcjonowały. Ja bym powiedziała tak, że jeśli chodzi o sprawy uczuciowe tutaj, to w tej chwili ma Pani, że tak powiem, taki troszkę lekki przestój. Oczywiście, że to się zmieni, natomiast sądzę, że to się zmieni, ale dopiero na początku przyszłego roku i to nawet może być bardziej w takim okresie wczesnowiosennym, tak? Bo tutaj taki okres nam się pokazuje. Do tego wszystkiego to, co jeszcze nam u Pani wyszło i myślę, że jest to ważne, dlatego karty też nam to pokazały, to w tej chwili ważniejszą rzeczą są sprawy tutaj urzędowe, o których dostanie Pani wiadomości i to musi Pani pozałatwiać, to musi Pani pokończyć. Ogólnie będzie Pani miała w taki okres teraz, że gdzieś będą się pojawiać jakieś pomysły, jakieś zmiany w Pani życiu i będzie je Pani, że tak powiem, realizowała, będzie je Pani wprowadzała w życie. Zresztą bardzo dobrze, bardzo słusznie. Tutaj wychodzą nam jeszcze sprawy Pani związane z zagranicą. Pokazuje się tutaj zagranica, pokazują się wiadomości również przy tej zagranicy, no to co będzie do końca tego roku, tak? Natomiast jeśli chodzi o te sprawy uczuciowe, to tutaj, tak jak Pani powiedziałam, że no, nic takiego się nie wydarzy, jakiegoś bardzo istotnego, tak? Istotnych zmian w sferze uczuciowej do końca tego roku u Pani nie widzę, Pani Grażynko. Także pozdrawiam Panią oczywiście serdecznie. Dziękuję za SMS-a.
No i przechodzimy do kolejnego. Tutaj już pani prosi o anonim. Już widzę, że tutaj się zaczynają anonimy. <laughs> Dobrze, już sobie tylko sprawdzę. <clears throat> Już momencik. Patrzę, czy dobrze tutaj. No oczywiście, że niedobrze napisałam pani datę urodzenia. I pani jest szósteczką numerologiczną. Pytanie pani brzmi, co wydarzy się w ciągu roku w moich uczuciach? Dziękuję. Dobrze, zobaczymy już tutaj, co u pani wydarzy się w ciągu roku w pani uczuciach. Może wezmę te karty. Co tu się wydarzy w ciągu roku w pani uczuciach? Już patrzymy. <clears throat> Już pani mówię. Co tu nam się wydarzy w ciągu roku u pani w uczuciach? Pokazuje się partnerstwo. Ja bym powiedziała tak, jeśli chodzi o uczucia pani, to tutaj z pewnością na brak zainteresowania ze strony mężczyzn No, nie powinna Pani narzekać i sądzę, że nie narzeka Pani, dlatego że no, jest Pani młodą osobą, młodą kobietą, natomiast jest wokół Pani dużo ludzi, jest również dużo, dużo tutaj mężczyzn. Ale pokazuje się również w kartach nam tak, że ten przyszły rok u Pani będzie takim rokiem dosyć istotnym. Pokazują się zmiany, te zmiany są wręcz nieuniknione. I tutaj tak, a propos mężczyzn, to mamy jednego młodego mężczyznę, takiego kawalera fajnego, ale również jest przy Pani starszy taki mężczyzna. Tutaj są spotkania towarzyskie gdzieś, ale Pani ciągle się jakoś tak martwi. Gdzieś ciągle jakby Pani nie mogła trafić na tą swoją drugą połówkę. Natomiast będzie Pani w przyszłym roku podejmowała decyzję, bo ja sądzę, że pojawi się mężczyzna i to zupełnie nowy mężczyzna. Wiekowo jest to, pokazuje się to osoba taka mniej więcej plus minus w Pani wieku, młody mężczyzna. I tutaj będzie Pani, tak jakby Pani musiała dokonać wyboru między dwoma mężczyznami. Jeden starszy, drugi młodszy i tutaj będą Pani wahania i Pani dokonywanie wyboru. Nie będzie to łatwa sytuacja. Natomiast ja sądzę, że zdecydowanie lepszą partią dla Pani byłby ten młodszy mężczyzna. Przy nim ma Pani spełnienie, ma Pani radość, miłość, gdzieś takie też również fajne relacje w dogadywaniu się. Tego starszego tutaj zdecydowanie Pani odradzam. Karty nawet pokazują, żeby gdzieś nie, jeśli pojawi się w ogóle ten starszy mężczyzna, to żeby mu Pani nie ufała do końca, bo on tak nam się w kartach pokazuje. Czyli myślę, że ten przyszły rok, tutaj co w ciągu roku, bo Pani się pyta w ciągu roku. Ja natomiast twierdzę, że to będzie przyszły rok, że to będzie w okolicach gdzieś około pół roku, za jakieś pół roku. Tu będzie pojawienie się zupełnie nowego mężczyzny, bardzo fajnego mężczyzny, takiego mniej więcej w Pani wieku. I to jest nieuniknione, no, tak bym powiedziała, że to jest nieuniknione. To są rzeczy, na które Pani nie bardzo ma wpływ i tutaj tak czy inaczej się poznacie. Ale naprawdę przy tym młodym mężczyźnie będzie Pani mogła liczyć na stabilizację, na coś poważnego, na coś konkretnego. Pani troszeczkę tutaj jest taka niezdecydowana, bo nie bardzo tak jakby mężczyźni, którzy są dookoła Pani, z którymi gdzieś tam Pani miała jakieś kontakty, tak? Nie bardzo Pani odpowiadają. Jakby do dnia dzisiejszego nie trafiła Pani na tego jednego takiego konkretnego mężczyznę. Natomiast to się tutaj zmieni w przyszłym roku, tak?
W tej chwili no to te sytuacje u pani będą no tak jak do tej pory. Tak jak do tej pory tutaj będzie to wyglądało. Ale przyszły rok przyniesie zmiany i to myślę, że dosyć ciekawe zmiany. Pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki oczywiście i życzę powodzenia. I proszę się nie bać, naprawdę, bo myślę, że w końcu kiedyś no, trzeba komuś zaufać. Także pozdrawiam jeszcze raz. Dobrze, proszę Państwa. I mamy kolejnego SMS-a. Kolejny SMS również pani prosi o anonimowość. Dobrze. I pani prosi na wizję, oczywiście. Nie ma problemu. Mhm. Dobrze, ja sobie tylko zapiszę. Pani jest ósemeczką numerologiczną. Mhm. Dobrze. Pytanie. Pytanie pani natomiast brzmi tak. Co myśli i co czuje do mnie? No. Co myśli i co czuje do mnie? No mężczyzna, prawda? Brunet. Daty nie znam. Dobrze, zobaczymy, co tutaj, co myśli i co czuje do pani ten mężczyzna, który jest tutaj brunetem, tak? Co myśli i co czuje. Dobrze, zobaczymy tutaj, co nam karty pokażą. Co pan myśli o pani i co czuje. Pan jest brunetem. Co myśli? A i czy coś czuje? Przepraszam najmocniej. Co myśli? Czy coś? Dobrze, to może w pierwszej kolejności zobaczymy w ogóle, co pan myśli o pani, prawda? I zobaczymy, czy nam się tutaj od razu pokażą jakieś uczucia, czy sprawdzimy to oddzielnie. Dobrze, co myśli? Co o pani myśli? Już patrzymy. Co on myśli?